Piątek, dwunastego września, Malwina Komarnicka, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie co z tym W F-em oraz polityczny miks. Nastolatki nie chcą ćwiczyć na W F-ie, stwierdzili w ubiegłym roku kontrolerzy Najwyższej Izby Kontroli. Jakie są tego powody i co mogą zrobić nauczyciele, aby zachęcić uczniów do ruchu? W gimnazjum numer pięć zachęcają do biegania.
Ministerstwo Sportu zachęca uczniów do aktywności sportowej i uczestniczenia w zajęciach wychowania fizycznego. W kampanię społeczną zaangażowali się znani sportowcy.
Dlatego pamiętajcie, wielki sport zaczyna się od W F u. Pozdrawiam.
W F to początek mojej drogi do Mistrzostwa Świata. Pamiętajcie, wielki sport zaczyna się od W F u. Radosław Kawęcki.
Cześć, nazywam się Bartosz Kurek, jestem reprezentantem Polski w siatkówce. Za moich czasów nie chodzić na W F to, to, było wiel-, to był wielki wstyd. E, mam nadzieję, że nie popełniacie teraz tego błędu. Pamiętajcie, nie mieć stroju to, to być największą łamagą.
W gimnazjum numer pięć nauczyciele przekonują, że problemu z przynoszeniem zwolnień z W F u nie ma.
Jeżeli my dobrze zmotywujemy dzieciaki, to one dają z siebie wszystko na lekcji i ćwiczą. Oczywiście zdarzają się zwolnienia lekarskie, nie mówię, że nie, ale w naszej szkole nie jest tego tak dużo.
Kocham sport. Gram właśnie też w klubie U K S dziewiątka Legnica, w piłkę ręczną gram.
Uczniowie mają swoje upodobania.
Na pewno przeważają dyscypliny sportowe, konkurencje gry gier zespołowych. Przede wszystkim w naszej szkole dominuje piłka siatkowa, piłka koszowa i piłka nożna.
Ty chodzisz z przyjemnością na zajęcia wychowania fizycznego?
Tak, chodzę z przyjemnością, bo są dosyć ciekawe i urozmaicone.
To dla ciebie urozmaicone i ciekawe, to znaczy jakie? Co ty lubisz na zajęciach wychowania fizycznego robić?
Mm, grać w gry zespołowe, rozwija to nasze umiejętności i zgranie.
Nauczyciele gimnazjum numer pięć chcą także postawić na biegi.
To będzie pierwszy bieg Jerzego Wilhelma, który organizujemy wspólnie z nauczycielami wychowania fizycznego. Na taką inicjatywę wpadliśmy przy okazji albo z okazji piętnastolecia powstania naszego gimnazjum oraz pięciolecia nadania imienia szkole naszej.
Organizatorzy spodziewają się stu pięćdziesięciu uczestników. Będą to uczniowie szkół podstawowych i gimnazjaliści. Trasa biegu będzie prowadzona ulicami Chojnowską, Nowym Światem, Hutników, Sejmową oraz Szewczenki. Początek poniedziałek, godzina dziewiąta trzydzieści.
Ja biegać lubię, ale pani na razie typuje kilka osób i później będzie wybierać, kogo jednak postawi na ten bieg.
A, czyli możesz być, możesz nie być, jeszcze nie wiesz.
Tak, jeszcze nie wiem.
Organizatorzy chcą, aby bieg na stałe zagościł do kalendarza imprez sportowych w Legnicy.
Legnicki Szpital otrzymał dofinansowanie na badania G B S na obecność paciorkowca grupy B, które przeprowadza się u kobiet w ciąży. Teraz panie będą mogły je wykonać bez skierowania i za darmo.
Badanie jest bardzo istotne i obowiązkowe. Paciorkowiec, którym może zarazić się kobieta w ciąży, jest niebezpieczny dla dziecka. Noworodek po zakażeniu może zachorować na przykład na zapalenie płuc lub opon mózgowych.
Paciorkowiec jest jakby taką bakterią, która bytuje u części osób w przewodzie pokarmowym głównie, a u kobiet w drogach rodnych. On nie robi nam żadnej krzywdy, jest to bakteria, która w normalnych warunkach nie wymaga żadnego leczenia, ani nie wymaga też leczenia przed porodem, natomiast jeżeli dziecko w czasie porodu albo jak wody odejdą, może się nim zakazić i najczęściej ma ona odporność od matki, ale w rzadkich wypadkach, jeżeli tej odporności nie nabędzie, może zachorować, dlatego jest to tak ważne, żebyśmy wiedzieli, czy pacjentka jest nosicielem tego drobnoustroju, czy nie.
Badanie przeprowadza się około trzydziestego szóstego do trzydziestego siódmego tygodnia ciąży.
No, badanie powinno się wykonać jak najbliżej porodu, czyli przed porodem. Poród zazwyczaj, termin porodu określamy na około czterdziesty tydzień ciąży. I teraz dając sobie czas na to, żeby, ponieważ część pacjentek może już w trzydziestym ósmym, trzydziestym siódmym tygodniu urodzić, musimy to badanie zrobić z, z wyprzedzeniem, więc no, określone to zostało na trzydziesty szósty, siódmy tydzień. Zdając sobie sprawę, że około trzech do czterech procent pacjentek może e, takiego badania nie mieć w związku z tym, że urodzą wcześniej. No ale pobieranie z kolei to w dziesiątym czy w dwunastym tygodniu mogłoby skutkować tym, że zakwalifikujemy do grupy ryzyka kobiety, które pod koniec ciąży nie będą miały tego paciorkowca.
Dotychczas badania były częściowo refundowane lub trzeba było za nie płacić. Teraz każda ciężarna będzie mogła zrobić badanie za darmo i bez skierowania. Szpital bowiem pozyskał na to środki w ramach projektu Mały Dolnoślązak z tak zwanych funduszy norweskich.
W ramach tych funduszy norweskich będziemy również realizowali szereg programów profilaktycznych. Część tych programów będzie realizowanych w ramach przesiewu na oddziale neonatologicznym, natomiast jedno z tych badań bardzo istotne, badanie G B S, będzie wykonywane w oddziale ginekologiczno-położniczym. Dlatego zapraszamy wszystkie kobiety w ciąży między trzydziestym szóstym a trzydziestym siódmym tygodniem tej ciąży do wykonania tych bezpłatnych badań.
Pacjentki mogą zgłaszać się na oddział ginekologiczny od poniedziałku do czwartku od godziny dwunastej trzydzieści do piętnastej.
W lipcu dwa tysiące szesnastego roku Światowe Dni Młodzieży zawitają do Polski. Do udziału w tym wydarzeniu przygotowuje się także nasza diecezja. Legniczanie również mogą dołożyć swoją cegiełkę w organizację tego wydarzenia. Jedną z form włączenia się jest udział w projekcie Bilet dla Brata. Celem tej akcji jest pomoc młodym ludziom ze wschodu w udziale w Dniach Młodzieży.
Od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego lipca młodzi ludzie z całego świata będą się wspólnie modlić w Krakowie. Możliwe, że w tym wydarzeniu weźmie udział około dwustu tysięcy ludzi. Światowe Dni Młodzieży rozpoczną się jednak kilka dni wcześniej, kiedy każda z polskich diecezji będzie gościć po kilka tysięcy osób biorących udział w tych ważnych dla wiernych wydarzeniach.
Ta ważna rzecz, przyjęcie młodych w diecezjach, dni w diecezjach, to sprawia, że goście z zagranicy, młodzi goście z zagranicy przybywają do nas tak naprawdę nie na jeden, dwa, trzy dni, ale na dwanaście dni programu. I te pierwsze sześć dni spędzają na terenie całego kraju, od dwudziestego do dwudziestego piątego lipca, a następne sześć, dwudziestego szóstego, trzydziestego pierwszego lipca spędzają właśnie w Krakowie.
Każda z diecezji osobno przygotowuje się do tego święta. W przedsięwzięcie będzie zaangażowanych wielu ludzi, nie tylko młodych. Wolontariusze nadal mogą się zgłaszać.
Staramy się angażować w to przygotowanie możliwie najwięcej środowisk. Pamiętajmy, że jest to, kiedy organizujemy młodzież w poszczególnych miastach, to jest to także promocja tych miejsc, gdzie przybywają młodzi ludzie z całego świata, to także promocja kultury, to także promocja pewnej tradycji. Pokazujemy zabytki, których, jak Państwo wiedzą, na terenie naszej diecezji nie brakuje.
Kolejną formą pomocy przy Światowych Dniach Młodzieży jest udział w akcji Bilet dla Brata. Dla ludzi ze wschodu Polska to najbardziej dostępne miejsce do przybycia. Jednak w wielu przypadkach z przyczyn finansowych jest to niemożliwe. Organizatorzy chcieliby uzbierać pieniądze na pobyt młodych ludzi w naszym kraju.
Po pierwsze zapraszamy do tego, żeby brać udział w różnego rodzaju akcjach i propozycjach, które my jako Krajowe Biuro Organizacyjne Światowych Dni Młodzieży proponujemy. Taką formą, która myślę teraz jest chyba najpopularniejsza i też przez młodych ludzi z całej Polski podejmowana, to jest na przykład rozprowadzanie różnego rodzaju cegiełek. Sobie pozwolę tutaj kilka z nich przedstawić. To są akurat zasoby, to są zasoby diecezjalne tutaj legnickie, które ksiądz Łukasz przed chwilką mi przekazał. Rzeczy bardzo proste i praktyczne. Kubek z napisem Łyknij świętość i zdjęciem Jana Pawła drugiego.
Wśród cegiełek są także książki, filmy i inne gadżety. Poza tym ludzie mogą wspierać projekt, angażując się w różne przedsięwzięcia w ramach Światowych Dni Młodzieży. Akcja pomocy obejmie trzynaście krajów.
Prawo i Sprawiedliwość nie ma jeszcze skompletowanej listy kandydatów do listopadowych wyborów. W związku z tym niedzielne spotkanie Wojewódzkiego Zespołu Wyborczego zostało odwołane. Kiedy listy zostaną zatwierdzone, tego legniccy przedstawiciele tej partii jeszcze nie wiedzą. Sprawdzamy, kto chce, a kto nie chce zostać radnym i dlaczego. Jedni uważają, że radny to maklawe życie, obowiązków mało, odpowiedzialność żadna, a dieta co miesiąc na koncie. Inni mówią o społecznej misji.
Nasz subiektywny przegląd potencjalnych kandydatów na radnych rozpoczynamy od Tyberiusza Kowalczyka. Strongman jak na razie szykuje się do walki sportowej. O tej politycznej rzekomo nie myśli. Były radny klubu S L D obecnie jest radnym niezależnym. Z jakiej listy wystartuje?
Nie mam takowych propozycji, więc, więc dlatego nic nie mówię.
Ale chcesz być radnym na kolejną kadencję, czy nie?
To jest jeszcze, jeszcze tam e, trzymam to sobie tak sam dla siebie, mówię, no chcę się zająć bardziej sportowo, realizować się w stronę sportu. Na razie byłem, posmakowałem, świata nie zmieniłem tym, że byłem w Radzie, więc, więc nie wiem, czy jest jakikolwiek sens dalej kandydować, chociaż ludzie mnie namawiają, więc zobaczymy, co czas pokaże.
Na pewno radnym chce zostać Adam Wierzbicki.
Ile pa- kadencji pan już był radny?
Nie pamiętam, cztery czy pięć już, już było tak, ja wiem, prawie dwadzieścia lat chyba.
Cztery, pięć kadencji. Prawie dwadzieścia lat.
Są też tacy, których partię kuszą i zapraszają na swoje listy, ale oni nie czują takiej potrzeby.
Miałem z kilku komitetów propozycje, jednak ja wolę działać społecznie poza pewnymi strukturami i uważam, że nie, również nie, będą, nie będąc radnym, można zrobić wiele dla Legnicy i dla jej mieszkańców.
Ukraińskie klimaty to przykład dobrej roboty. To co może radny?
Co radny może? Radny może zwracać uwagę, zgłaszać o różnych nieprawidłowościach, między innymi organizować tego typu festyny, jak w katolickiej szkole podstawowej i organizować różne imprezy.
Ale pan Adam Wierzbicki w tej chwili radnym nie jest. Imprezy organizuje, więc po co pchać się do wyborów i rywalizować o miejsce na tej sali?
Niebycie radnym, jeżeli ktoś się czuje społecznikiem, nie zwalnia z obowiązku, który się wykonuje. Różnica jest taka, że jak się jest radnym, to jeszcze dodatkowo ma się uposażenie finansowe. Szokiem jest dla mnie, że są radni bezradni, którzy nastawieni są tylko naprawdę na pieniądze.
Któż to taki? Tego się nie dowiedzieliśmy, ale wypada mieć nadzieję, że jeśli tacy są, to wyborcy takim rajcom podziękują za współpracę. Radny Tyberiusz ma z kolei inny problem. Prokuratura w ubiegłym roku skierowała do sądu akt oskarżenia przeciwko radnemu, zarzucając mu próbę wyłudzenia odszkodowania z firmy ubezpieczeniowej.
Sfingowałem wypadek, który, do którego naprawdę doszło do wypadku, tak?
Że chciałeś wyłudzić ubezpieczenie.
Tak jest. Którego nie wyłodziłem, no, no i tak, no ale sprawa jest w sądzie, no i sąd jest niezawisły i on wyda wyrok.
Czekamy więc na rozstrzygnięcie sądu, a tymczasem oprócz radnych wybieramy również prezydenta. Kandydatów jak na razie jest trzech: Tadeusz Krzakowski, Jarosław Rabczenko i najmniej aktywny Witold Lechitczak.
Spokojnie, my walczymy o to, żeby wygrać te wybory w Legnicy, jeżeli chodzi o wybory na prezydenta miasta. Nasz kandydat przygotowuje się, na razie trwają prace programowe, również trwają rozmowy koalicyjne. Być może wystartujemy w większej prawicowej koalicji, ale na razie o tym nie chcę mówić. To jest wszystko w trakcie negocjacji. Myślę, że w ciągu najbliższego tygodnia to się wszystko wyjaśni.
Wybory to także obietnice.
Na pewno nie spuszczę z tonu i będę dalej tak się aktywnie udzielał, że żaden radny nie złoży od, przy, w stosunku do mnie więcej interpelacji, to mogę zagwarantować, bo mnie po prostu roznosi od środka, czy jestem radnym, czy nie jestem. Zawsze działałem dynamicznie, zawsze działałem dla ludzi i nie patrzyłem na, na kolor skóry, na, na przekonania. Najważniejszy jest dla mnie człowiek.
A to akurat hasło wyborcze konkurencyjnej partii z poprzednich wyborów.
Walczymy o to cały czas. I tak budujmy naszą przyszłość. Trzeba uwierzyć, że ten kraj to raj. Szacunek, szczęście, zdrowie, bystrość. Dla Polski wstanie nowy dzień, bo to nasz dom, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest.
Głogowianka o ukraińskich korzeniach Lena Michalska znana jest głogowskiej publiczności. Od kilku lat możemy śledzić jej karierę solową. I nie tylko. Od pięciu lat koncertuje razem z trzema wokalistkami, tworząc zespół Czeremcha.
Lena Michalska, która jest założycielem tego zespołu, wcześniej przez piętnaście lat pracowała w Ośrodku Kultury i prowadziła grupę, która zajmowała się kultywowaniem folkloru ukraińskiego.
Na pewno widownia i ludzie w Głogowie wiedzą, że bardzo dużo i potężnie pracowałam z zespołem Kobza. Natomiast z pewnych powodów ten zespół przestał istnieć, ale jeszcze te pięć lat temu, kiedy był, powstała taka właśnie pomysł, żeby zrobić coś w, też w tym klimacie ukraińskiej, rosyjskiej, wschodniej kultury, tylko że bardziej, bardziej ambitne plany postawiałam.
I tak oto powstał kwartet polifoniczny Czeremcha. Ostatnio mogliśmy wysłuchać popisy wokalne kwartetu podczas koncertu, który odbył się w ramach Festiwalu Siedmiu Kultur.
To są dziewczyny, które urodzone w Polsce i mają pochodzenie polskie, więc niesamowicie ciężko śpiewać w obcym języku. Natomiast e, czują się w tym klimacie niesamowicie dobrze, są szczęśliwi w tym, co robią.
Kwartet ma już na swoim koncie wiele sukcesów na festiwalach w kraju i na świecie, szczególnie wschodniej jego części. Panie mogą się pochwalić między innymi pierwszą nagrodą w przeglądzie piosenki biesiadnej w Czerwieńsku, czy pierwszą nagrodą na Festiwalu Współczesnej Sztuki Ludowej w Leśnej.
Oprócz tego pani Lena również jest autorką strojów, także pokazywała te oryginalne hafty ukraińskie, również osoby, które uczestniczyły w zajęciach, mogły, mogły poznać także i tą stronę folkloru ukraińskiego.
Większość naszych strojów to są stroje naszego wykonania, większość szyję, haftuję, robię sama, dziewczyny mi pomagają w tym. I cieszę się, bo to jest też sposób pokazania kultury pod innym kątem, nie tylko to, co można posłuchać, tylko to, co można pokazać. A strój to jest bardzo ważny element na scenie.
Ci, którym nie dane było usiąść na widowni pod ratuszem, będą mogli posłuchać Czeremchy podczas koncertu jubileuszowego, który odbędzie się w najbliższą niedzielę o godzinie siedemnastej w Miejskim Ośrodku Kultury w Głogowie.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Po serwisie zapraszam Państwa na prognozę pogody, a tuż po niej na program Minął Tydzień, a tam legniccy dziennikarze komentują bieżące wydarzenia. Dziękuję za uwagę i do widzenia.